Witam wszystkich, tu Hikomikos i jest świetna wiadomość. Pokemon GO zostało oficjalnie wydane w Polsce. Hej chłopaki, złapmy sobie trochę Pokemonów. Nie będzie łatwo, bo trzeba się trochę nachodzić. No to dalej!
Ja chcę najlepszym być, jak dotąd nikt, dorwać wszystkie z nich, chcę ze wszystkich sił. Szukam cały świat, by wszystkie z nich złapać mocą tą, co we mnie tkwi. Złapię, złapię, czy już wszystkie są? Pokemon!
Za sprawą połączenia trzech gigantów The Pokemon Company, Niantic i Google, najnowsza gra Pokemon GO jeszcze przed oficjalną premierą w wielu krajach stała się niezwykle popularna wśród posiadaczy telefonów z Androidem i iOS. Już dzisiaj użytkownicy telefonów mogą zainstalować aplikację, pobierając ją ze sklepu za darmo. Czym jest Pokemon GO? Pokemon GO to gra, która swoją zapowiedzią wzbudziła wielkie zainteresowanie wśród fanów serii. Wyruszamy w podróż ze swoim telefonem, przy czym odwiedzamy interesujące miejsca, czyli Pokestopy. Mało tego, dzięki rozszerzonej wirtualnej rzeczywistości z wykorzystaniem kamery możemy zobaczyć na naszym smartfonie Pokemony i je złapać. Plus. Dodatkowy gadżet. Pokemon GO Plus to opaska na rękę wykorzystująca Bluetooth, wysyła nam powiadomienia o tym, że Pokemon jest w pobliżu. Dodatkowo za jej pomocą można łapać Pokemony, przedmioty i nie musimy cały czas mieć uruchomionej gry na ekranie naszego telefonu. Cena tego urządzenia to około sto dziewięćdziesiąt złotych. Niestety w większości sklepów ta opaska została już wyprzedana. Właśnie przed chwilą zainstalowałem aplikację Pokemon GO. Przy logowaniu możemy użyć naszego konta ze strony pokemon kropka com lub konta Google. Dopiero co odebrałem swojego pierwszego wodnego Pokemona startera Squirtle i podczas wyboru pierwszego Pokemona jest pewien sekret. Mianowicie, jeśli nie wybierzemy żadnego z trzech starterów na mapie, pojawi się nam Pokemon Pikachu i rozpoczniemy podróż niczym Ash Ketchum z Alabastii ze swoim Pikachu. Szybko rozejrzałem się po menu, zauważyłem sporą ilość przedmiotów ułatwiających rozgrywkę. Jako że było już późno i leżałem w łóżku, postanowiłem użyć przedmiotu Incense, który będzie do mnie przyciągał dzikie Pokemony przez trzydzieści minut. W ten sposób złapałem pierwszego Pokemona Drowzee, osiągnąłem drugi poziom i dostałem dziesięć Pokeboli. W pobliżu mojej postaci pojawiły się nowe Pokemony, jeden z nich, Spearow, uciekł mi sprzed nosa i nawet nie zdążyłem go złapać. Mój Squirtle ma trzynaście C P, Combat Points, czyli punktów walki, które są wyznacznikiem siły danego Pokemona. Dodatkowo ponownie pojawił mi się Spearow, którego tym razem złapałem. Rozejrzałem się dookoła na mapie, aby zapoznać się, jakie Pokestopy mam w pobliżu. Pokestop to miejsce, w którym zatrzymujemy się, aby zdobyć dodatkowe przedmioty w grze, takie jak Pokebole, Potiony czy inne. Sale gimnastyczne Gym to miejsca, w których toczymy pojedynki z Pokemonami innych graczy, którzy je tam zostawili. Po ciężkim dniu, gotowy na przygodę, usnąłem przy włączonej aplikacji i obudziłem się z rozładowaną baterią. Będzie mi miło, jeśli zostawisz suba i łapkę w górę. Pozdrawiam i złapcie je wszystkie.
Uda się skok, kroczek do przodu, to jest dobry krok. Nic na świecie nie przeszkodzi nam, nie nam, nie nam.